Dobra, idę za ciosem i nagrywam kolejny odcinek tego samego dnia, czyli tam życie na szczycie e, chyba sześć to będzie, jak schodzę do, sam do samochodu i opowiadam o e, kanale Nad Pięcioma Drogami. E, kolejny odcinek, czyli życie na szczycie siedem, o ile nie pomyliłem numerów, to jest e, wyjazd do Bielska, czyli zabranie e, patrola z Biłej i e, wyjazd do Bielska, potem wjazd na górę. Opowiadam o tym, jak wjeżdżam samochodem w dosyć trudnych warunkach mimo wszystko. I teraz kolejny odcinek, jeszcze tego samego dnia nagrywam, żeby już po prostu był, ale żeby nie był za długim, godzinnym, półtora godzinnym filmem. Przyjechałem, już jest ciemno, ale jest jeszcze wcześnie, no bo wiadomo, teraz już noce są, w sensie yy, zachód jest po prostu wcześnie. I jeszcze mam do odśnieżenia tutaj wokół schroniska ratrakiem. Także yy, teraz ten odcinek to będzie odśnieżanie ratrakiem, odpalenie ratraka i tak dalej. Pierwszy raz tej zimy, pierwszy raz w tym sezonie yy, będę go ruszał, a nie tylko odpalał. Także w którychś bodajże górskich opowieściach ratrak się pojawił, a teraz odpalanko ratraka. Jest minus dwa tylko, także nie ma mrozu. Myślę, że on sobie powinien spokojnie odpalić. Natomiast plan jest taki, że spróbuję go odpalić i niech on sobie pochodzi. W takich warunkach, jakie są teraz, jeżeli odpali, to myślę, że te dwadzieścia pięć do trzydziestu minut on musi popracować, dlatego że mrozu nie ma dużego, ale wszystko wygląda tak. To jest lusterko. Ponieważ jest duża wilgoć w powietrzu plus wiatr, to po prostu wszystko... To jest rurka tutaj, tylko taka, która trzyma ten, to lusterko, a ona obrosła do takich rozmiarów. Dobrze. Tutaj mamy start.
No, kręci ładnie. Myślę, że zaraz odpali. On tutaj też dogrzewa sobie świecę oczywiście, więc nie ma go co kręcić od razu. Jak troszeczkę poruszam silnikiem, to on też się grzeje. Bo jednak mu jest zimno po prostu. No!
Daj ten gaz ręczny.
No, wciskam.
No, dobra.
Yy, jest dany gaz ręczny do kropki.
Tak jak jest y, srebrna taka jest tam y, przykrętka, to tak za nią troszeczkę.
Tak, dokładnie. Dobra. Ale dostałem instruktaż od taty, bo przy odpalaniu czasami mu daję delikatnie nogą, żeby miał więcej tego gazu, bo tu jest gaz ręczny. A jeszcze dodawałem, ale mówi, że lepiej nie dodawać. No, on zna tą maszynę, więc, więc wie. No minus dwa, a on jednak potrzebuje trochę więcej miłości. Chyba nic z tego nie będzie. Odpalił. Także fajnie, ale jednak ma już te swoje prawie chyba czterdzieści lat, więc ma prawo się tak zachowywać. Ma takie fajne lusterko. Dobra, zostawiam go. I tutaj tak. Grzanie, szyby, wentylatory. Światła, kogut. Światła, przód. Wycieraczek nie dotykam. Grzanie przedniej szyby. Oświetlenie tył. Wycieraczka tył. Grzanie tylnej szyby. I zostawiam go. Idę na herbatkę. No, fajnie sobie pracuje. Ja mu naciągałem gąsienicę, ale nim nie jeździłem, bo po trawie, błocie to nie ma sensu. Także teraz jak nim już ruszę, to trzeba będzie mu jeszcze dodatkowo e, sprawdzić te gąsienice. Możliwe, że nie trzeba ich już naciągać, ale przynajmniej je sprawdzić. Dobra, wracam tutaj za pół godziny. Prawdopodobnie już będzie ciepło w kabinie i będzie rozmrożona szyba. Wtedy go omiotę, bo teraz nie ma sensu go e, drapać. Natomiast tutaj jeszcze pokażę taką rzecz, bo w komentarzach się pojawiło e, pytanie, czy używamy przyczepki, albo żeby, czy myśleliśmy o przyczepce.
Do skutera. Te plecaki, które miałem ostatnio na sobie, to były moje prywatne plecaki po prostu z moimi rzeczami, które sobie wwiozłem na górę. Natomiast do skutera mamy taką przyczepkę. Ona jest tak zrobiona rzemieślniczo, jest trochę zbyt ciężka, ale i tak daje radę, bo jest aluminiowa. Pokażę ją kiedyś, jak ją odśnieżę. I na pewno jeszcze będzie e, tak, że nią będziemy coś wozić. I teraz jeszcze chwila ciszy dla e, ratraka, jak sobie e, ta bestia mruczy fajnie. Ratrak się grzeje, a ja muszę pozabierać samochody sprzed schroniska, także odpalam blaszankę, niech się zagrzeje. I potem powjeżdżam tymi autami do garażu, ale dopiero jak już tam będzie odśnieżone, bo teraz nie ma szans tam zjechać. Tam jest gdzieś siedemdziesiąt centymetrów śniegu, także na razie odpalam łaza. Niech się zagrzeje, potem go poskrobię. Odpalona maszyna grzeje się, a ja idę odśnieżać.
No dobra. Ciężko by było bez ratraka. To wszystko by trzeba było ubijać skuterem. Wszędzie, gdzie indziej się nie, gdzie się nie jeździ, łopatować. No i oczywiście samochody już by wtedy musiały zostać na dole. Tutaj coś mi trochę nie poszło. Chyba jak zawracałem, to się zrobiło coś takiego.
Zdyszałem się. Chyba nie mam już kondycji, albo jeszcze nie mam kondycji. Trzeba się poprawić. Sztruksik przed schroniskiem. Pięknie jest. Fajny. Miodzio. Księżyc dzisiaj taki duży. Połówka dzisiaj. Równa połówka. Towar przywieziony, udało się przywieźć towar. Mm, wyratrakowane jest tutaj wokół schroniska. Te podjazdy dla samochodów, także do garażu już można wjechać. Przed schroniskiem już nic nie stoi, bo wcześniej stał tutaj patrol i blaszanka ta szara. No bo nie dało się tam zjechać. Tam był miejscami metr śniegu. Nieprawdopodobne, że opadu było tylko czterdzieści centymetrów, a aż metr tam. Tam jest po prostu tak, że tam nawiewa tego śniegu. No yy, nawet ratrak miał problem go ruszyć, bo już po prostu był zamoknięty mocno. Tak wygląda zima tutaj w górach. Czyli taka mm, bardzo delikatna, spokojna zima, a warunki już mocno, mm, mocno ekstremalne. W ogóle śmiesznie, bo wygląda, jakbym nie miał połowy głowy, nie? Mam czapkę. O, dobra. <laughs> Zamykamy to. Cześć.